Dodatek do rytuału ochronnego, gdy zamiast ochrony przywołujesz po prostu przywołanie pentagramu, wszystkie to samo, tylko kierunek się zmienia, chyba że tak jak u mnie, zawsze w tą samą stronę rysuję i już. No tak, od początku, zanim poznałem magię i w ogóle Ipsissimi i tak dalej, magia współczesna, inaczej zwane to rytuał mniejszy, rytuał odpędzania pentagramu. Tak, przywołania pentagramu. Ja zawsze rysowałem właśnie przywołanie. I jak już jesteś po pentagramie, to tu inwokacja archaniołów i następnie przywołanie żywiołów. I na wschodzie, stojąc, przywołujesz żywioł powietrza. Żywioł powietrza wygląda trójkąt do góry i zawsze rysujemy zgodnie ze wskazówkami zegara i zaczynając zawsze od tego z czubkiem do góry, czyli jeszcze raz, od lewej do góry, do prawej i tak. I w dół od tego boku, to zgodnie ze wskazówkami zegara i do dołu i dwa trójkąty połączone, jeden, drugi i zawsze tu będzie to samo słowo mocy Arrarita. Obracamy się i rysujemy dwa trójkąty. Jeden, który z wierzchołka wchodzi w ten pierwszy. Oczywiście pyk, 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 pyk. Arrarita. Symbol ognia. Obracamy się, symbol wody. Pierwszy trójkąt, jak klepsydra. Pierwszy trójkąt u dołu, drugi u góry jest tak. Arrarita. Przekręcamy się, symbol ziemi. Duże trójkąty, pierwszy, drugi, jeden na drugi wchodzi, czyli jeden trójkąt tak, drugi tak. Czyli ten symbol Gwiazda Dawida zwany Arrarita. Dokończyć kółko dwoma rękami lub jedną, połączyć krąg i stać się w środku żywiołów. Zakręć kołem. Nadaj ruch. Tak, dlatego dwoma rękami ja częściej to robię, żeby to nie tylko połączyć koło, ale nadać też ruch. U mnie to tak działa. Dziękuję.